Już nie wspomnę, że film jest do bani, zarówno od strony fizycznej, jak i metafizycznej. No dalej, idziemy. Och, no racja. Okej. Wyjdźmy stąd. Okej, tu jest Johnny. Zaraz, chwila. Nie będę się... Zaraz czempić na jakiegoś emo. Sobie... Sobie jak już drogi Łos... Watsonie. Se słownik kup, jak nie kumasz. Chodź poszukać wspomnień. No już mamy jedno. To jest toaleta, ale raczej tutaj nic nie będzie. Coś jest nie tak jeszcze. Okej, wszyscy znikają. Co ty robisz? To już trzecia osoba, którą usunęłaś. E, to nie... To nie ma... To nie na zawsze. Hmm, tu mogę wejść? Nie, tu nie mogę wejść. Wiesz, że ich usuwanie nic nie da, prawda? Więc w czym problem? Właśnie w niczym. Jeszcze jedna osoba tutaj jest. Okej. Jeszcze jeszcze został? Hmm. Okej. <laughs> Okay. Och, patrz, to miejsce wygląda teraz na opuszczone i paskudne. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa. Bardzo. <laughs> Okej. Co się dzieje z naszym koleżką? Nic. Wystawiamy go? Widzę, że dobrze go rozumiesz. Chcemy mu stworzyć przyjaciółkę. Ewa. Da się mu stworzyć przyjaciółkę? Nie. Och. Hej, John. Nie marnuj czasu i zostaw go samego. Aha, dobra. Okej, coś jest nie teges, bo tak lekko światełko przygasa.
Dobra, nic tu już nie ma. Ciężko mi do tego przyznać, ale chyba będę musiał znów do niego wydostać wspomnienie. Proszę bardzo. Przynajmniej tym razem nie ma tu oliwek. Okej. No co, come on? Hmm. O! Znalazła się zguba. River? Byłaś tam przez cały czas? Czekałem na ciebie w poczekalni. Myślałem, że nie przyjdziesz. <clears throat> Dlaczego wyszedłeś? Myślałem, że razem oglądamy film. Heh, to ja powinienem zadać to pytanie. Co masz na myśli? Oglądaliśmy razem film i nagle wyszedłeś. Nie oglądaliśmy razem, ja nawet nie wiedziałem, gdzie jesteś. Jeśli mnie widziałeś, to dlaczego do mnie nie przyszłaś? A co to za różnica? Przecież oglądaliśmy ten sam film w tym samym pomieszczeniu. E? <laughs> Coś nie tak? Jesteś jakaś dziwna. Nie chcesz już oglądać filmów razem ze mną? Jasne, że chcę. Chodź, wrócimy na salę przed końcem. Ciekawe. Czuję, że powinienem wtrącić teraz jakiś mądry komentarz. Źle czujesz. <laughs> Cóż, mam nadzieję, że w środku czeka na nas bilet do przeszłości. No zobaczmy. Okej. I są nasze dwie zguby i chyba to jest bilet do przeszłości. Mhm. Tak jak myślałem. Dziobek. Już po raz któryś. Przygotować wspomnienia? Oczywiście. Okej, miejmy nadzieję, że teraz będzie o wiele, wiele prostsze. No nie to, nie to, nie to. Spieprzyłem. Miało być to. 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 No, o to chodziło. Dobra, no to skaczemy. Wiesz co, zaczynam lubić tego dziobaka. Głównie z praktycznych <laughs> powodów.
Okej. Są w szkole. Hmm. No dalej, facet, pokaż, że masz jaja. Um. <laughs> O, Johnny i Nicolas. To nie tak, może to nie jest dobry pomysł. Daj spokój. Co może się stać? Tylko pomyśl, w najgorszym wypadku powie ci nie. Będziesz udawał, że nic się nie stało, nikt się o niczym nie dowie i wszyscy nadal będą myśleć, że jesteś spoko gość. <laughs> A co jeśli komuś powie? Albo mnie wyśmieje? Nie bądź mięczakiem, <laughs> what's? Albo zgodzi się, a tak naprawdę nie będzie chciała. Pff, przestań, kto tak robi? Albo co będzie, jak rzuci w moją twarz encyklopedią? <laughs> Nie mam kasku, Boże, nie jestem na to gotowy. Gościu, nie panikuj. Wyprostuj się, w, wciągnij brzuch, wypnij klatę i przestań się dygotać. <laughs> Ale dobre. Ta, łatwo mówić. <laughs> Wszystko będzie dobrze, a teraz idź już. Okej, okej. Hej, co ty? Cii. <laughs> Em, cześć. E, halo? Słyszysz mnie? Tak. Dlaczego więc? Nieważne. Fajnego masz dziobka. Co czytasz? Książkę. O dziobkach? Nie. Och, ja, em, to świetnie. <laughs> What's totalna klapa. Hej, chcesz iść ze mną o latarniach? Hmm? W kraju pozostało dokładnie szesnaście latarni ze soczewkami Fresnela. Dziewięć z nich jest przybrzeżnych. Jedna została przerobiona z historycznej latarni morskiej, wykorzystując lampę naftową. Och, to o tym czytasz. Hmm. Hmm. Powiedz, wybrałabyś się razem ze mną do kina? Nie wiem. W porządku, dam ci troszkę czasu do namysłu. Nie mogę. Dlaczego? Nie wiem, o której i kiedy. <laughs> Och, może w sobotę o ósmej?
Hmm. Co jest? Ewa, chyba system padł. Tak. Och, świetnie. Nieważne. <laughs> Domyślam się, że później dogadamy szczegóły. Hmm, ja tylko... To jest znowu klapa totalna na tej linii. <sighs> Co? Do czego się tak na mnie patrzysz? Myślisz, że zamierzam powiedzieć, jak drętwa to była gadka? Bez komentarza. Zapomnij o tym. Nie daj, nie daję ci satysfakcji. Wyluzuj, to tylko dziecko. Ty bardziej niż ktokolwiek inny powinieneś to zrozumieć. <laughs> Już pocisk. Co to miało znaczyć? Zamknij się i idź. Zamknij się, to nie jest moje imię, wiesz. Okej. Okej, czyta sobie książeczkę. Pana zabawka do dziobaka. A jakby tak spojrzeć na niego pod innym kątem? Nie, nieważne. Okej, mamy wspomnienie. Kolejna udziobka. Dobra, ludziska, myślę, że sobie mogę zapisać chociaż teraz. Autozapis. No, już dwie godziny piętnaście minut gram. O, dobra. Chciałem sprawdzić, czy się zapisało. Tak. Okej, dobra, lecimy dalej, ludziska. Zobaczmy, co nam tutaj teraz mogą powiedzieć. Nikolas, goście, co ty do cholery tam robiłeś? Co? Umówiłem się z nią. Nie, to było żałosne. Na twoim miejscu bym tam wparował i powiedział coś w stylu: hej ty, wyjdźmy, ja i ty, teraz. <laughs> To po prostu straszne. Wiem, a i tak by było lepsze niż to, co ty zrobiłeś. <laughs> Okej, chyba plastykę mają. Dobry Boże, nie mogę uwierzyć, że chodzę na tak głupie zajęcia. Daj spokój, to jest zabawne. Tylko gdy potrafisz malować, trening czyni mistrza. Tak, jasne, po tych lekcjach już nigdy więcej nie wezmę pędzla do ręki. <laughs> Okej. Dobra, chodźmy. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tam jest jakieś w ogóle inne zajęcie. Tu mamy... Kto wie?
Jest River i John. Czy ktoś zna odpowiedź? Tak jak u mnie na lekcji. W takim razie... River, dlaczego nie odpowiadasz? Wiem, że znasz odpowiedź. Czekamy, River. Uuu. Dobrze, będziemy musieli... trzeciego sierpnia zmusił do wpłynięcia z hiszpańskiego miasta Polos de la Frontera, które zostało założone i przyznane Alvarowi Prenza de Go... Guzman? Mającego zaledwie czternaście lat. Okej, okej, pytałem tylko o datę. I co, było to tak trudno? Okej. Dobry Boże, czy wszyscy, którzy mają jej schorzenie, posiadają fotograficzną pamięć? Nie zupełnie, ale wydaje mi się, że ich zdolności do zapamiętania jest bardzo duża. Hmm. Ciekawe, co to za schorzenie? Faktycznie na blaszkę znała. Okej. O, Nicolas i John. Nicolas, cii, nadchodzi. Alt-tab, alt-tab. <laughs> Co to napisali na notce? Pornos oglądali, czy co? Nieraz ratuje życie. <laughs> No, ja chcę... Na pewno ratował życie. Zamknięte. Kawiarnia otwarta tylko w godzinach lunchu. No dobra. Zobaczmy, co my tu, tutaj mamy. Boisko. Następnym razem macie być lepsi. Durnie lepsi. Sala. Później z niej skorzystamy. Nie mogę zrobić tego, że linie boiska są dla niego prostokątami. Okej. Chłopaki ćwiczą. John. Ach, niech będzie. Wygrałeś. Nikolas buja! <laughs> Okej. Mamy coś tutaj? Jakaś sala. No, nawet koncertowa. Jest i fortepian. Okej, wszyscy idą na lunch. Okej. Co my tu mamy? Hmm.
Ta, ona jest wyjątkowa, ale jest też wyjątkowo nudna. Spójrz na nią. Sama siedzi. Dzieciaki nie potrafią zrozumieć dlaczego. Siedzi tam sama całymi dniami z tą ohydną, zdeformowaną kaczuszką. To nie jest zdeformowana kaczuszka, to dziobak. Co to jest dziobak do cholery? W każdym razie ona jest taka wyłączona, rozumiesz? Wygląda, jakby była totalnie z innej planety. Wiem, czy to nie jest fajne? Ach, jeżeli jesteś obcym, to na pewno jest. Ale tak naprawdę, jeżeli chcesz być dziwakiem, to dlaczego nie kolegujesz się z emo i gotami? <laughs> Nie, nie chcę sobie zepsuć fryzury. Jest już sam fakt, że istnieje nazwa na ich określenie, dużo o nich świadczy. Nick, posłuchaj. Ja, ja nie chcę być kolejnym zwykłym dzieckiem w morzu zwykłych ludzi. Ale czy ty naprawdę uważasz, że bycie z nią może cię zmienić? Myślę, że będziesz tylko zwykłym gościem, który ma nieśmiałą dziewczynę. Nick, ona nie jest nieśmiała. Jest w niej coś dziwnego. Bycie dziwnym nie zawsze jest dobre. No, ma rację. Czy ty w ogóle wiesz, czy ona chce być inna? A może ona właśnie chce być taka jak inni ludzie? Hmm. Jeśli tak jest, ukierunkowanie jej w inną stronę nie pomoże, nie sądzisz? Nick. Ważne jest to, że wiem, czego ja pragnę. I to właśnie ona jest moim pragnieniem. To samolubne podejście, no ale... Czyli chcesz ją za to, za to, co posiada, a nie za to, kim jest? Człowieku, to nie jest fajne. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Wiem. Hmm. A ja myślę, że jesteś w błędzie. Ludzie nie są tacy charakterystyczni. Każdy człowiek jest wyjątkowy na swój sposób. To właśnie mówiły nam babcie. Hmm. Zaraz, zaraz. Więc ten gość lubi się otaczać tylko rzeczami modnymi, eleganckimi i orygi- oryginalnymi? To raczej hmm, wstrząsające. Wiesz co, czasami mam chęć w- walić naszych klientów po łapach. To jest szkoła średnia, w tym okresie wszyscy są draniami. Ale wiesz co? Witaj w klubie. Hm. Czekaj, więc to właśnie to powiedziałeś jej na klifie?
Tak przypuszczam. Dlatego zwariowała i zaczęła robić te straszne króliki, prawda? Bo przyznała się do tego, kto wie jak dawno temu. No wiesz, musiało ją to bardzo urazić. Hmm. Nie kapuję tego. Coś nam umknęło. Więc musimy to zbadać, Sherlocku. Damy radę. Myślę, że nasza przepustka do dalszej drogi oparta jest o stół. Mhm. Masz rację. Tylko pozazdrościć. Minęło upływu tylu lat i siwych włosów wciąż przy nim jest i nawet pomaga mu przynosić fortepian. Też bym chciał mieć stały kontakt z przyjaciółmi z dzieciństwa. Hmm. Okej. Okay. Mniejsza o powody i intencje, to niesamowite, że znają się od szkoły średniej. Ile zwierzaków w dzisiejszym... A, dobra, zniknęło. Nie wiem jak ty, ale w moim układało się świetnie. Tak? Tak świetnie, że nawet nie zauważyłem, kiedy ze sobą zerwaliśmy. To by się zgadzało. Za każdym razem, kiedy ją widzę, zaczynam ją coraz bardziej lubić. Daję gwarancję łatwego połączenia wspomnień. Musiała zostawić w jego umyśle bliznę, tak wielką jak w moim. Okej, mamy załatwione bliska. Wspomnienie. A powinnam? Nie, jesteś w tym dobry. Kamehame! <laughs> Dragon Ball. Już się boję. Hej. Okej. Ewa, nie jest dobrze. Nigdy... Kurwa, nie przerywaj w środku Kamehame. <laughs> Co? Przygotuj wspomnienie oczywiście.